Witam Cię serdecznie, z tej strony Tomek Kwieciński z klubu Futuro. W tym krótkim nagraniu chciałbym Ci opowiedzieć o tym, w jaki sposób ludzie w rozwoju osobistym potrafią błędnie pojmować temat pasji i misji życiowej. Parę lat temu zrobił się taki wielki trend, który ogólnie uważam za dość pozytywny, związany z tym, że w pracy ludzie szukają swojej pasji, szukają swojej misji życiowej i przestają stosować, jakby wierzyć w taki stary paradygmat pracy, czyli że praca jest po prostu, nie jest czymś przyjemnym w życiu, po prostu jest po to, żeby odwalić jakąś robotę i zarobić pieniądze i dopiero wtedy, gdy się ma te pieniądze, to się można zabawić po swojemu. Tylko w rozwoju osobistym panuje taki silny trend, że warto robić to, co się lubi. Albo więcej nawet, warto robić to, co się uwielbia, warto robić to, co się robiłoby nawet bez pieniędzy. Jedno z takich popularniejszych pytań, jakie się tutaj może pojawić, to pytanie, że gdybyś miał miliardy miliardów i nigdy w życiu byś nie musiał potrzebować pieniędzy, to pytanie, co byś wtedy robił? Na czym byś się skupiał? No i w idealnej wersji właśnie na tym fajnie by było zarabiać pieniądze. I ogólnie nie neguję całego podejścia. Uważam je za dość pozytywne w świecie, w którym mnóstwo ludzi jest niezadowolonych ze swojego życia, mnóstwo ludzi dotyka wypalenie zawodowe, mnóstwo ludzi cierpi na różnego rodzaju depresje, fobie, uzależnienia, lęki i mnóstwo innych rzeczy tutaj można było wymieniać. Wizja tego, że idziesz do pracy i dobrze się bawisz i spełniasz swoje marzenia i robisz to, co najbardziej w życiu kochasz, jest fajna. Natomiast przez te lata, kiedy robiłem szkolenia, przez te lata, kiedy obserwuję różne zjawiska w rozwoju osobistym, zaobserwowałem takich 5 mitów na temat tego, czym pasja jest i misja życiowa jest. I chciałbym o tych 5 mitach krótko opowiedzieć. Oczywiście mam nadzieję, że na żaden z nich się akurat ty nie złapałeś, natomiast jeśli któryś z tych mitów w ciebie trafił i nadal w niego wierzysz, to mam nadzieję, że to nagranie pomoże ci spojrzeć na to trochę trzeźwiejszym okiem, trochę bardziej świadomym. Ponieważ dopóki się wierzy w te mity, to wiara w ogóle w koncepcję misji życiowej czy pasji w pracy może być po prostu szkodliwa. Może komuś bardziej zaszkodzić niż pomóc. I takie przypadki też się zdarzają. Kiedy ktoś potrafi 2 lata siedzieć i czekać, aż przyjdzie mu ta misja życiowa, aż się pojawi i przez te 2 lata nie może się do niczego zebrać. Więc żeby korzystać naprawdę z takiej wiedzy, jaką jest umiejętność odnalezienia swoich najwyższych wartości, umiejętność wdrożenia ich w życie przy konkretnych działaniach i umiejętność zarabiania na tym konkretnej ilości pieniędzy, to trzeba zobaczyć najpierw, czym ta misja życiowa czy pasja w pracy, czym one nie są. Pierwszy mit Dotyczy tego, że ta misja życiowa czy pasja odnajdzie cię sama. To znaczy, że ty nic nie będziesz musiał robić, będziesz sobie siedział wygodnie i nagle pojawi się pasja. W trochę łagodniejszej, trochę może mądrzejszej wersji jest tak, że ty oczywiście troszkę coś tam porobisz, jakieś ćwiczenia, pozastanawiasz się, poszukasz, ale w pewnym momencie chodzi o to, że ta pasja cię sama przygniecie po prostu i nie będziesz miał tak naprawdę żadnego wyboru. No i oczywiście nie jest to prawdą, ponieważ jest to kolejne zrzucanie odpowiedzialności na coś innego. To już jakby to nie moja wina, że mi nie idzie w pracy, po prostu pasja jeszcze do mnie nie przyszła. Po prostu pasja jeszcze za mnie czegoś nie rozwiązała. No i to jest tak samo dziecinne zachowanie, jak to kiedy oczekujemy w dzieciństwie, że mama nam posprząta pokój, albo oczekujemy później, że partnerka zaspokoi nasze braki w poczuciu własnej wartości. No to tak samo tutaj, że ja to ogólnie jestem leniwy, ale mam nadzieję, że pojawi się pasja i ona wszystko zmieni. Trzeba zrozumieć, że szukanie pasji, szukanie misji życiowej to jest po pierwsze proces aktywny i ty jesteś za niego odpowiedzialny. To nie jest tak, że ktoś czy coś za ciebie coś zrobi, że spłynie na ciebie magiczna energia i od tego momentu wszystko ci się będzie chciało. To jest tak, że ty działasz, ty robisz to aktywnie i oczywiście obserwujesz, w których momentach działa ci się łatwiej, w których momentach działa ci się trudniej. Obserwujesz, w których momentach działa ci się na tyle przyjemnie, że może dałoby się to jeszcze troszkę zmienić i by było jeszcze fajniej. I jak najbardziej to jest proces bardzo, bardzo aktywny i nazwałbym go raczej samopasjonowaniem się niż czekaniem na pasję, która cię prowadzi. Bo tak czy siak to nie jest tak, że pasja cię prowadzi, o czym są w następnych punktach, tak czy siak trzeba się też trochę czasem wysilić. Więc pierwsza rzecz to nie oczekuj, aż pasja przyjdzie do ciebie sama któregoś dnia, zapuka oknem i powie ci, co masz robić w swoim życiu. To jest proces aktywny, więc trzeba wziąć za niego odpowiedzialność, trzeba wziąć się mocno do roboty. Druga taka wersja, drugi mit, który warto sobie od razu uświadomić, to to, że pasja czy misja życiowa są stałe. To to, że po prostu jak już raz odkryjesz, już nie przyjdzie do ciebie sama ta pasja, ale już sam odkryłeś ją i sam wywalczyłeś sobie jakby wiedzę na temat tego, co chcesz robić w życiu, to już nigdy nie musisz tego zmieniać. No i to oczywiście też jest nie do końca prawda, a właściwie bardzo rzadko jest to prawda i ludzie potrafią zmieniać swoje takie główne życiowe wybory, główne życiowe konteksty, w których się dobrze czują, wiele razy. I to jest totalnie normalne. Jeśli weźmiemy sobie takiego Schwarzeneggera, no to najpierw jego misją życiową było bycie kulturystą, potem bycie aktorem, potem bycie politykiem. To po prostu się zmienia na przestrzeni czasu. Gdyby on teraz chciał być kulturystą, bardzo możliwe, że byłby strasznie nieszczęśliwy. Jest to pewna pułapka, w którą ludzie wpadają, kiedy już odkryją, co jest dla nich fajne w życiu, to myślą, że da się to wreszcie zachować do końca i nic nie trzeba będzie zmieniać. Niestety jest to iluzja, jak mawiają nauczyciele duchowi wielu tradycji, nic nie jest stałe i tym samym nie jest to też również radość z wykonywanej pracy konkretnej. Jeśli nie dopasowujesz się do albo środowiska, albo do twoich zmieniających się wartości, trzeba po prostu pamiętać, jeśli szukasz takiej ciepłej posadki u samego siebie, odkrycia jakiejś idealnej wersji twojej pracy, którą do końca życia będziesz tylko robił i nic nie będziesz musiał zmieniać, to duża, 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 duża szansa, myślę, że powyżej 99%, że w którymś momencie się ockniesz i powiesz, zauważyłem, że od jakiegoś czasu mi to nie sprawia w ogóle przyjemności. Tymczasem zaczniesz robić coś innego i nagle poczujesz znowu to, co kiedyś. Więc drugi mit brzmi tak, że pasja jest stała. U mnie tak samo. Kiedyś jak miałem taką pierwszą poważną pracę w finansach i sprzedawałem klientom różnego rodzaju umowy, to na początku było to dla mnie bardzo pasjonujące. Uczyłem się w ogóle nowego świata, uczyłem się komunikacji z ludźmi, sprzedaży, rozmawiania ze starszymi od siebie klientami, prezentowania im oferty, dogadywania się, odczytywania, o co im chodzi. To było fajne. Po paru miesiącach zaczęło mi się to nudzić i jedyne, co mogłem zrobić, to przejść do innej firmy i w tej innej firmie po prostu już zarządzać ludźmi, prowadzić dla nich szkolenia, uczyć sprzedaży. I to przez jakiś czas krótki było fajne, ale w pewnym momencie coś mi po prostu powiedziało, żebym tego więcej nie robił. Powiedziało mi to w bardzo formie niesubtelnej, czyli takiej po prostu, że mi się przez 2-3 miesiące nic nie chciało i generalnie jak tylko myślałem o tym, że mam iść do pracy, to mi się odechciewało wszystkiego. Jednocześnie za każdym razem, gdy zajmowałem się rozwojem osobistym, czytałem książkę, szedłem na szkolenie, to czułem, jakbym do tego został po prostu stworzony, jakbym się do tego narodził. I w pewnym momencie nadszedł czas, żeby podjąć decyzję, że może faktycznie warto swoich sił spróbować w tym rozwoju osobistym. I gdy zrobiłem pierwsze szkolenie razem z moim wtedy dobrym kolegą, to wróciłem i poczułem nagle, jakbym znalazł coś, czego dawno, dawno nie miałem, albo w ogóle być może nie miałem. Później okazało się, że to było mniej więcej 2 lata, kiedy już tego rodzaju szkoleń mi się nie chciało robić i zupełnie mi się zmieniły priorytety. Dalej oczywiście zostałem na drodze szkoleniowej czy pracy indywidualnej z ludźmi, ale już na przykład inna tematyka się pojawiła. Więc tutaj warto pamiętać o tym, że to nie jest stała jedna rzecz, którą będziesz robić do końca życia, nawet jeśli ją uwielbiasz. To się potrafi zmieniać na przestrzeni 20-30 lat, prawdopodobnie potrafi się zmienić bardzo mocno. I chodzi o to, żeby cały czas trzymać rękę na pulsie i patrzeć, co cię teraz ciekawi, co cię pasjonuje, a nie w kółko robić jedną rzecz i liczyć na to, że przecież tak było, że to była moja misja życiowa. Więc pamiętaj o tym drugim micie. Trzeci mit jest taki, że jak będziesz pracować z misją życiową, to ona ci się pojawi od razu w tej szczytowej, ostatecznej formie. To znaczy, że Bardzo że musi być tak, że jak zrobisz parę ćwiczeń, to od razu odkryjesz taką misję, że po prostu wszystko jest rewelacyjne i fantastyczne i poczuje cała twoja dusza, że właśnie się na to czekało wiele wcieleń i w tym momencie wszystko idzie perfekcyjnie. No też tak najczęściej nie będzie. Najczęściej będzie tak, że jeśli ktoś ma pracę, której nie cierpi, to po zrobieniu paru ćwiczeń, po przyjrzeniu się za pomocą coachingowych różnych narzędzi z różnych stron, swoim mocnym stronom, słabym stronom, możliwościom, swoim zainteresowaniom, wyjdzie im prawdopodobnie, że da się tą pracę trochę uprzyjemnić, na przykład zrobić, żeby było mniej więcej fajnych rzeczy, żeby bardziej się skupiać na rzeczach fajniejszych, bardziej jakichś dających poczucie sensu, bardziej wzmacniających, a nie takich, których się nie lubi. Może poprzez delegowanie, może poprzez zamianę, może poprzez skupienie się na innym obszarze swojej pracy. Natomiast na początku te zmiany często są bardzo niewielkie. To potrafi być kilka tygodni, czasami miesięcy, a czasami nawet lat, zanim odkryjesz tą misję w swojej najwyższej formie, czyli w tej, którą później stwierdzisz, że już jest na 100%. Najpierw warto to odkryć na 20% i zobaczyć po prostu, że już praca jest fajniejsza, potem na 30%, potem na 50% i tak dalej, i tak dalej. To nie jest tak, że od razu złapiesz samą esencję siebie, bo do tego, żeby poznać siebie i tego, co naprawdę w życiu ci sprawia największą satysfakcję, do tego często jest potrzebna długa droga po prostu poznania samego siebie. Skoro ludzie potrafią 3 lata być z kimś w związku, a potem powiedzieć, ja jej jednak wcale nie kochałem i powiedzieć to szczerze i spójnie, to naprawdę podobnie może być z pracą. Naprawdę ciężko jest tak od razu odkryć, czego się tak naprawdę chce i warto być otwartym na to, że na początku ta pasja może ci przychodzić w nieco bardziej prostych formach i w nieco bardziej, nazwałbym to, mniej stężonych. Mniej będzie tej pasji w pasji. Więcej będzie jeszcze dodatków. To jest ok, to są totalnie normalne etapy na drodze do tego, żeby umieć odkrywać swoje wartości coraz bardziej i umieć je wcielać w konkretne zawodowe kroki. Więc o tym warto pamiętać, że na początku być może swojej pasji będziesz, szukania swojej pasji, będziesz nadal musiał robić rzeczy, których bardzo nie lubisz, ale już będzie w tym więcej rzeczy, które lubisz i to już jest krok do przodu. Nie ma co czekać na jakieś idealne rozwiązanie, bo to idealne rozwiązanie się prawdopodobnie nie pojawi. Nikt cię raczej od razu szefem firmy wielkiej nie zrobi, tylko trzeba zacząć iść małymi kroczkami. Więc pamiętaj o trzecim micie, takim, że pasja pojawia się od razu w tej swojej najwyższej formie i pamiętaj o tym, że nie jest to prawda i że najczęściej trzeba iść małymi kroczkami do przodu. Mit numer 4 to jest to, że odnalezienie pasji życiowej totalnie odmienia życie w 100%.
Oczywiście odmienia w dużym stopniu. Faktycznie, jak miałbym spojrzeć na siebie, to to, co robiłem przed szkoleniami, to była jedna bajka, a to, co zacząłem robić, jak zacząłem prowadzić szkolenia, to była druga bajka. Natomiast to nie było tak, że przed odnalezieniem pasji się czułem cały czas źle i nie miałem najmniejszej satysfakcji ze swojej pracy, a po się czułem cały czas dobrze i nawet jak myłem podłogę we własnej sali szkoleniowej, to czułem, jakbym zbawiał świat i wszystko było idealnie. No nie, to nie jest tak, że jest jasne przed i jasne po. I nawet w najbardziej nieszczęśliwym małżeństwie nie jest tak, że przed ślubem było wszystko pięknie, a po ślubie było wszystko źle. To wszystko są procesy, które zachodzą powoli. Myślę, że to jest dobra metafora, żeby sobie zobaczyć, jak to jest. Prawdopodobnie przed ślubem już były procesy, które były niepokojące, a po ślubie było też na początku pewnie jeszcze sporo rzeczy fajnych i zaczęło to się psuć stopniowo. Z pasją jest oczywiście w odwrotną stronę, czyli już przed znalezieniem pasji muszą się pojawiać jakieś fajniejsze elementy. Co więcej, to, że się nie pojawiają, bardzo często może oznaczać, że jesteś na jeszcze całkiem dalekiej drodze do odnalezienia tej właśnie swojej ścieżki. I już przedtem można się czuć bardzo dobrze, już przedtem warto coś robić, już przedtem warto się orientować w rynku, już wcześniej przedtem warto wykonywać jakieś działania, a po pasji też pamiętać, że świat się tak od razu nie otworzy totalnie na ciebie i że prawdopodobnie trochę jeszcze tych rzeczy trzeba będzie zrobić. Więc pamiętaj o tym, że pasja nie jest aż taką wielką granicą w życiu człowieka, że przed nią wszystko jest źle, a po niej wszystko jest dobrze. Ona oczywiście nadaje inny tor twojemu życiu, ale panuje tam tyle jeszcze innych wątków, tyle innych przeżyć, tyle innych kontekstów, w których jesteś, że to jest raczej taka zmiana kierunku tej jazdy twojej, natomiast nie jest to od razu przeniesienie się na inną planetę. Więc tutaj bierz to pod uwagę, że te procesy zachodzą w nieco bardziej takiej formie płynnej i nie takiej zero-jedynkowej. I piąty mit, oczywiście być może najgorszy ze wszystkich, to jest to, że pasja ci do wszystkiego wystarczy. Oczywiście przykład takiego malarza jak Vincent van Gogh pokazuje, że nie jest to prawda. No i wiele innych rzeczy tak samo moglibyśmy pewnie omówić. Wiele przypadków, których no nikt jakoś po śmierci nie znalazł i nie ocenił jako tych wybitnych, więc możemy ich nawet nie znać tak jak znamy Van Gogha. Natomiast jasno widać, że pasja to jest jedna rzecz i radość i miłość do swojej pracy, ale druga to jest chociażby taka rzecz jak konsekwencja, która wcale nie przychodzi automatycznie z pasją. Ja pamiętam ten moment, jak w 2008 roku już robiłem szkolenia, pasjonowałem się tym niezmiernie, ale jak ustaliliśmy z tym kolegą, że trzeba pisać jeden artykuł na miesiąc, to nam to nie szło zupełnie, bo ja się bardziej pasjonowałem robieniem szkoleń, ja się bardziej pasjonowałem wymyślaniem, a nie jakąś taką rzemieślniczą robotą, jak wtedy myślałem o tym, żeby pisać jakieś reklamowe artykuły. Więc to nie jest tak, że jak masz pasję, to od razu wszystko ci perfekcyjnie idzie i nie ma żadnych problemów z motywacją. Te problemy potrafią być takie same jak były wcześniej i po prostu pasja dotyczy tego jednego obszaru. Więc trzeba mieć takie rzeczy jak konsekwencje, trzeba mieć takie rzeczy jak siłę woli, trzeba mieć takie rzeczy jak rozeznanie rynku, trzeba mieć takie rzeczy jak umiejętności sprzedażowe, bo co z tego, że masz pasję, jak odstraszasz wszystkich ludzi tym, w jaki sposób mówisz o tym, co robisz. Trzeba umieć się komunikować, trzeba umieć zaprezentować wizerunek, trzeba umieć wiele rzeczy dograć, czasami zarządzać ludźmi w twojej firmie. Czasami nawet najlepszy biznes może upaść, bo źle zarządzasz ludźmi i oni się ze sobą kłócą. Więc piąty mit, który jest niesamowicie istotny, to jest zrozumienie tego, że sama pasja i sama radość nie wystarczy. Nie wystarczy i dużo na tych można podawać dowodów. Natomiast jestem zwolennikiem zdecydowanie podejścia, w którym ta pasja i radość i zaufanie do tego, co się robi i wiara w to, co się robi, jest bardzo, bardzo potrzebna. Być może oczywiście da się znaleźć człowieka, który nie lubi swojej pracy, ale jest tak pracowity, że jest w tym ekspertem. Natomiast nawet jeśli ktoś taki jest skuteczny, nawet jeśli ktoś taki dużo zarabia pieniędzy, ja osobiście bym się z nim za żadne skarby nie zamienił i radzę Tobie się zastanowić, czy Ty byś chciał się na pewno z nim zamieniać. Więc przypomnę jeszcze pokrótce mit pierwszy, taki, że pasja przyjdzie sama, mit drugi, taka, że pasja jest stała i do końca życia, taka sama, mit trzeci, że od razu się pojawia w tej esencji swojej najwyższej, mit czwarty, że przed pasją jest źle, a po pasji już wszystko jest pięknie i mit piąty, że pasja sama wystarczy Ci, żeby osiągnąć sukces w biznesie. Mam nadzieję, że to nagranie pomoże Ci trochę inaczej spojrzeć na tą kwestię i nie pozbawi Cię optymizmu w to, że i wiary w to, że potrafisz tą swoją pasję, jeśli jeszcze nie znalazłeś, to ją znaleźć. Jeśli już znalazłeś, to znaleźć jej jeszcze więcej w jeszcze czystszej formie i zamienić ją za pomocą różnych swoich umiejętności w bardzo fajnie działającą karierę zawodową. Czego Ci życzę. Pozdrawiam Cię serdecznie. Tomek Kwieciński z tej strony. Powodzenia.